Kilka lat temu mój znajomy w ówczesnej pracy, wiedząc czym się zajmuję i że wchodzę na rynek rozwoju osobistego, powiedział mi: zobacz, jest taka platforma TEDx, powinieneś tam wystąpić. A ja wtedy byłem kompletnie nieznany i właściwie nie wiedziałem, jak to zrobić, ale popatrzyłem, obejrzałem kilka wystąpień i mówię: wow, to jest to, gdzie rzeczywiście chcę zacząć się prezentować. I powstało marzenie, które kompletnie nie korespondowało z tym, co było moją ówczesną rzeczywistością. I w dwa tysiące trzynastym roku po raz pierwszy stanąłem we Wrocławiu na deskach TEDxu i kiedy dzisiaj sobie myślę o tym, że dzisiaj przed Państwem mam okazję zrobić czwarte wystąpienie, a po południu piąte, to dochodzę do wniosku, że marzenia czasami spełniają się dużo bardziej, niż pierwotnie oczekujemy. Ale żeby tak się stało, potrzebujemy znać kilka kryteriów i wiedzieć, jaki jest system, jaka jest strategia, żeby te marzenia, jakie by nie były, się realizowały. Żeby te cele, albo inaczej, żeby marzenia konwertowały w cele, żeby stały się prostsze do realizacji. Ja dzisiaj z realizacji marzeń zrobiłem swoje hobby, zrobiłem swoją pasję, wręcz zrobiłem swoją profesję. I moja historia opiera się o realizację marzeń, ale także pomagam ludziom realizowa- w realizowaniu ich własnych marzeń. I dzisiaj rozwój osobisty jest niezwykle popularny. Dzisiaj rozwój osobisty jest tak popularny, że ja mam chwilami wrażenie, że liczba tak zwanych trenerów rozwoju osobistego przekracza liczbę osób, które trenera szukają. I to jest z jednej strony fajne, bo to pokazuje pewną ekspansję idei. Tego, że my jako ludzie interesujemy się tymi umiejętnościami miękkimi, które tak naprawdę będą najważniejszymi umiejętnościami za chwilę, właściwie już się stają, a za kilka lat będą dużo ważniejsze niż umiejętności twarde. Ale z drugiej strony, kiedy coś bardzo szybko i mocno się rozrasta, powstaje pewien szum informacyjny. I to, co my dzisiaj mamy tak naprawdę do zrobienia, to dzisiaj nie mamy problemu z dostępem do informacji. Dzisiaj wszystkie informacje są dostępne za darmo w internecie. Ja kiedy zaczynałem dziesięć lat, jeździłem na szkolenia jak w loży masonów, niemalże ta po, po, po cichu przekazywana wiedza za grube pieniądze. Dzisiaj te wszystkie informacje znajdziecie w internecie. Dzisiaj mamy największe wyzwanie z selekcjonowaniem tych informacji i ze zbudowaniem sobie systemu, który będzie odpowiadał rzeczywistości. O, dziękuję za włączenie zegara teraz. Więc to, co chcę z wami dzisiaj zrobić, to przeprowadzić was przez pewne, tak jak powiedziałem na początku, niuanse związane z wyznaczaniem celów. Ponieważ każdy trener, którego spotkacie, powie wam, że trzeba sobie wyznaczać cele. Prawda?
I że te cele muszą mieć swoje określone rozmaite kryteria. I to jest prawdą i to jest bardzo słuszne, tylko bardzo mało ludzi mówi o tym, że najpierw trzeba odnieść to do kilku kryteriów własnych, które się u nas dzieją. Bo kiedy pracuję jako hipnoterapeuta, przychodzi do mnie bardzo wielu klientów, e, którzy dają mi informację, że ich poziom świadomości w danym momencie jest tak różny, że posługiwanie się jednym algorytmem wyznaczania celów będzie kompletnie nieskuteczne i kompletnie to będzie, nie, nie będzie działać. Więc z pomocą, kiedy myślałem o tym, jak wytłumaczyć w prosty sposób, o co chodzi z tym wyznaczaniem celów, z pomocą przyszło mi Google Maps. I wytłumaczę wam za chwilę na przykładzie Google Maps, jak pracować z wyznaczaniem swoich własnych celów, żeby to miało ręce i nogi. Żeby to zrobić, najpierw pójdźmy w jeden koncept. W to, że uwaga, nasza ludzka uwaga chodzi różnymi torami. Dokładnie dwoma. Pierwszy tor to jest unikanie. Cóż to znaczy? Kiedy przychodzą do mnie klienci, to ja ich pytam zawsze, jakich rezultatów oczekujesz, co chcesz osiągnąć, a oni wtedy siedzą i mówią, chcę się przestać bać. Albo chcę przestać tego, albo tamtego. Mówię, okej, bardzo, to jest bardzo ważny punkt, wiemy już, czego chcesz przestać mieć, czego już w życiu więcej mieć nie chcesz. A teraz, po co przychodzisz, czego chcesz mieć więcej w życiu? No, chcę mieć więcej tego poczucia, że już nie mam strachu. A okej, to już prawie się dogadaliśmy, już mniej więcej idziemy we właściwą stronę, ponieważ drugim torem jest dążenie, czyli pokierowanie swoją uwagą w tę stronę, którą chcesz osiągnąć. I długo myślałem, jak wytłumaczyć ten koncept, bo wszyscy klienci właśnie mówili, tak, tak, rozumiem, o co chodzi, unikanie, dążenie. No to do czego dążysz? Do tego, żeby się mniej bać. Dobra, nie udało się. Podejdźmy jeszcze raz. No i kiedyś, jak jechałem samochodem, odpowiedź, odpowiedź pojawiła się sama, ponieważ najlepsze odpowiedzi dostajemy wtedy, kiedy jesteśmy wyluzowani, więc jadę sobie autem i nagle bam, przecież Google Maps jest świetną odpowiedzią. Bo jeżeli masz, jesteś w jakimś miejscu swojego życia, każdy z was korzysta z Google Mapsa, prawda? Jakich danych potrzebujesz, żeby ta aplikacja działała w pełni? Jakich? Celu, ale czegoś jeszcze. Czego? Miejsca, w którym jesteś. Tak to, jest, to, to się wydaje banalne, ale rzeczywiście te dwie zmienne są potrzebne. Cel i miejsce, w którym jesteś. Wtedy Google Maps jest w stanie narysować ci konkretną drogę. Jeżeli nie masz jednego albo drugiego punktu, no to masz bardzo ładną mapę, która no, nie daje specjalnie skuteczności. I teraz to samo się dzieje z nami i naszymi myślami, naszymi emocjami, a przede wszystkim przekonaniami, bo to przekonania decydują o tym, jakie działania potem podejmiemy. I zauważyłem, pracując z klientami, że ludzie są na czterech różnych poziomach świadomości. Tak samo jak czasami siadamy do Google'a i jesteśmy na czterech różnych poziomach, zaraz wam powiem o wszystkich. Pierwszy poziom to jest ludzie, którzy nie wiedzą, gdzie są, ani dokąd idą.
Jeżeli odpalisz sobie Google Maps, nie wiedząc dokąd chcesz dotrzeć ani gdzie jesteś, nic się nie wydarzy. Drugi poziom to ludzie, którzy nie wiedzą gdzie są, ale wiedzą dokąd idą. Tutaj jak odpalisz Google Mapsa, też się nic nie wydarzy. Trzeci poziom, ludzie, którzy wiedzą gdzie są, ale nie wiedzą dokąd chcą dotrzeć, tu się też nic nie dzieje. A ludzie, którzy wiedzą gdzie są i dokąd idą, podają dwie zmienne i są w stanie dotrzeć do celu. Tyle mówi teoria, ale teraz przełóżmy to na e, koncept tekstylny. Jesteśmy w Łodzi, mieście włókniarzy, więc oprócz tego, że Google Maps, to jeszcze kontekst tekstylny przyszedł mi z pomocą. To jest model, który stworzyłem do tego. Nazwałem go pieszczotliwie diamentem Makieły, aczkolwiek Janusz, który jest moim klientem, zawsze mówi, to nie diament, to brylant, bo brylant jest oszlifowany. A oczywiście chodzi o tę figurę. I teraz przeprowadzę was przez ten cały program, przez ten koncept. Ludzie, którzy nie wiedzą, gdzie są ani dokąd idą, to nie są ludzie, którzy potrzebują w tym momencie konkretnych celów. To są ludzie, którzy potrzebują świadomości tego, co się z nimi dzieje i potrzebują pewnej świadomości rozwoju. Przekładając to na branżę tekstylną, to jest taki pan, który ma skarpety i sandały. Okej? On nawet nie wie, że coś tu jest nie tak. Więc kompletnie nie ma pojęcia o tym, że mógłby coś z tym zmienić i coś z tym zrobić. I teraz wy się śmiejecie, ale za chwilę pokażę wam, że robimy sobie takie rzeczy sami. Ponieważ to się dzieje w świecie finansów, kiedy nie wiesz, jaki masz budżet i na co go wydajesz. Nie wiesz, gdzie jesteś, ani dokąd idziesz. Kto z was ma tak, że nie wie de facto, jakie są twoje przepływy finansowe? Kto z was ma tak, że nie wiesz, ile kasy miesięcznie ucieka ci jakimś kanałem? Okej? I kto z was ma tak, że wiesz, ile pieniędzy rzeczywiście masz? Bardzo śmieszny pan w skarpetach, ale my sobie mentalnie na wielu różnych poziomach robimy takie same rzeczy. I w tej sytuacji potrzebujesz przede wszystkim świadomości rozwoju tego, gdzie jesteś, tego, dokąd chcesz dojść i jakie w ogóle są możliwości, żeby nauczyć się chociażby zarządzania danym zasobem, pieniędzmi, emocjami, relacjami, wszystkim innym. Ale są też, jest też druga grupa ludzi, ludzie, którzy nie wiedzą, gdzie są, ale wiedzą, dokąd idą. To są ludzie, którzy potrzebują akceptacji bieżącej sytuacji. I to jest bardzo częsty case, bardzo częsty przykład pracy z ludźmi, którzy dzisiaj pod wpływem tej intensywnej ekspansji świata rozwoju, kiedy odpalasz sobie Facebooka, patrzysz, tam wszyscy osiągają, wszyscy szaleją, są w, w świecie, tu, tam, wszędzie, a ty siedzisz, patrzysz, mówisz, kurde, ja w domu. To nagle się okazuje, że pojawiają się ludzie, którzy są w stanie, i to są moi klienci, przychodzą potem z depresją, bo są w stanie za ideą rozwoju osobistego rzucić cały swój świat dotychczasowy, nie biorąc pod uwagę, gdzie są, bo idę naprzód.
A ta idea się wypala bardzo szybko. I gdybyśmy mieli przyrównać do branży tekstylnej ten koncept, to, to jest mniej więcej taka pani. Ta pani, znaczy inaczej, ta osoba, która znajduje się na końcu tychże nóg, ewidentnie wie, kim chce być. Kim chce być? Chce być damą. W takim albo innym wydaniu, jakkolwiek by nie nazwać. Ale ta pani również kompletnie nie zauważa tego, że obecny stan rzeczywistości kompletnie nie przystaje do tego, dokąd ona chce dojść. To jest sytuacja, w której osoba potrzebuje akceptacji. I to jest najtrudniejsze. Bo najtrudniej nam jest czasami przyznać się przed sobą, w jakim miejscu jesteśmy. Łatwo jest stworzyć wizję, gdzie chcę być, ale trudno jest powiedzieć, no dobra, ale dzisiaj jeszcze jestem bardzo daleko od tego. I kiedy zrobisz sobie kalibrację i zaakceptujesz w pełni sytuację, w której dzisiaj jesteś, to jest ten punkt A na Google Maps. Dzięki temu możesz w ogóle mieć punkt startu i wiedzieć, dokąd pójść dalej. I to się dzieje, kiedy właśnie za szczytnymi hasłami rozwoju nie idą praktyczne narzędzia. Kiedy ludzie zachwycają się ideą, ale potem idea pod tytułem możesz wszystko, jesteś zwycięzcą, rób co chcesz, wszystko jest możliwe, nie jest poparta praktycznym doświadczeniem albo nauką przez ludzi, którym udało się coś osiągnąć. Trzeci poziom to ludzie, którzy wiedzą, gdzie są, ale nie wiedzą, dokąd zmierzają. To jest pan, który ewidentnie akceptuje swoją bieżącą sytuację, natomiast kompletnie nie ma punktu przekierowania, że musi podróżować gdzieś dalej. Właściwie jego podróż w tym momencie mogłaby się zakończyć, tu jest wszystko okej. To są ludzie, którzy... To się dzieje, kiedy nie wierzysz, że możesz osiągnąć to, o czym marzysz. To jest kolejny punkt i kolejny aspekt. Jeżeli masz świadomość tego, gdzie jesteś, dokąd chcesz dojść, akceptujesz sytuację, w której jesteś i zaczynasz budować swoje marzenia, dokąd chcesz dojść, wówczas zaczyna się zupełnie inna bajka, bo są też ludzie, którzy wiedzą, gdzie są i wiedzą, dokąd idą. To jest ten pan. Znajomy, znany wam wszystkim prawdopodobnie. Pan, który nazywa się James, znaczy naprawdę się nazywa Daniel Craig, ale tak naprawdę, że tak naprawdę, tak naprawdę w filmie to James Bond. I mamy teraz zestawienie, bo ten pan potrzebuje jednej rzeczy. Jak sądzicie, czego on potrzebuje? Czego? Strategii. Dokładnie tak. Ten gość potrzebuje strategii. On ma wszystkie zmienne, które są mu potrzebne do tego, żeby osiągnąć jego właściwy cel. To jest facet, który potrzebuje strategii osiągnięcia celów. I teraz Oczywiście weźcie sobie to, tą dość humorystyczną prezentację przez, przez pewien pryzmat, natomiast popatrzcie na to, co się dzieje u was, że na bardzo wielu poziomach każdy z nas jest gdzieś na którymś poziomie i jeżeli jesteś na etapie pod tytułem teraz buduję wielkie odleciane marzenia, ale nie masz akceptu tego, co się działo do tej pory, nie jesteś w stanie wniosków wyciągnąć z tego, co było do tej pory, więc wchodzisz w pewną błędomatnię. A z drugiej strony ja jako gość, tak jak wam powiedziałem na początku, zajmuję się, zawodowo zajmuję się realizowaniem marzeń. E, no bo wiele lat temu miałem marzenia, które nie przystawały do mojej rzeczywistości, ale poznałem struktury i narzędzia, dzięki którym zaczynało udawać mi się to osiągać. I cholera, zauważyłem, że te marzenia, jak są systemowo rozpracowywane, to one się wszystkie spełniają. Mało tego, im bardziej odleciane marzenie, im bardziej nierealne, tym bardziej się spełnia. Dzisiaj staram się ten koncept przekazać, no nie staram się, nawet przekazuję ten koncept innym ludziom, ale dając wam też jasną informację. Potrzebujesz na to prawdopodobnie wielu lat. To się nie wydarzy od tak. To jest bardzo organiczna praca. Rozwój osobisty nie jest chwilą samozachwytu pod wpływem dużej emocji. To jest organiczna praca, która docelowo przekłada się na rewelacyjne rezultaty. Jeżeli będziesz pracować mądrze, jeżeli będziesz pracować z konkretnych, z, na konkretnych strategiach i systemach. Nie jestem w stanie wam dzisiaj dać całego systemu z racji ograniczeń czasowych, ale mam nadzieję, że ten fragment już pozwoli wam ocenić nieco bardziej sytuację, która pozwoli wam ruszyć do przodu. No bo teraz mamy tych troje państwa, no i mamy tego pana. I najważniejsze jest to, że żadna z tych osób nie jest ani lepsza, ani gorsza. Niektórym po prostu brakuje właściwej informacji. I to jest informacja dla ciebie, że bez względu na to, co robisz w swoim życiu i gdzie jesteś w tej chwili, nie jesteś ani gorsza, ani lepsza, ani gorsza, ani lepszy od ludzi, którzy siedzą dookoła. Jeżeli nie masz jeszcze takich rezultatów, jakie chcesz mieć i jakie widzisz u innych ludzi, to nie znaczy, że coś z tobą jest nie tak. To znaczy, że potrzebujesz zdobyć konkretne informacje na którymś z tych poziomów. Albo tym poziomie, gdzie jesteś, albo tym poziomie, dokąd chcesz dojść, albo na poziomie strategii, jak to zrobić. Bo ja, mając punkt A i punkt B, jadąc do was z Wrocławia tutaj do Łodzi, jak wpisałem sobie w Google, gdzie jestem i dokąd chcę dojechać, to Google narysowało mi nie tylko jedną, ale i więcej potencjalnych możliwych tras, które mogą mnie doprowadzić do właściwego celu. I to samo dzieje się u nas w życiu. Jeżeli masz skalibrowane te punkty, to strategie pojawiają się same. Nawet jeżeli jeszcze nie wiesz jak, to po drodze pojawi się nowa droga. Wiecie, że Google ma taką opcję pod tytułem nowa będzie lepsza, tak? Właśnie znalazłem dla ciebie nową trasę albo szybszą. Dokładnie to samo dzieje się w naszym życiu. I z tym przesłaniem chciałbym was zostawić w tej porannej sesji, bo jeszcze będę miał okazję spotkać się z wami po południu w nieco bardziej szalonej odsłonie tego, czym się zajmuję na co dzień. Więc bardzo państwu dziękuję za uwagę i miłego dnia życzę.